No to czas na następną krzyżówkę. Jedynka poziomo. Udziela się. No, samo udziela się może oznaczać, że się w czymś uczestniczy, albo komuś coś się udziela. Może być udziela się kredyt bankowy. Kredyt by pasowało. To dwa pionowo. Usunie piegi, czyli piegi na twarzy. No nie usunie się bezpośrednio faktycznie na twarzy, ale może na zdjęciu te piegi. Ktoś, kto poprawia zdjęcie, czyli retuszer. Na zdjęciu najlepiej się wychodzi z rodziną, ale trzeba czasem przeprowadzić retusz. 3. Zawód jak beczenie. No, zobaczymy długi jakiś wyraz, jakieś litery, żebyśmy mieli. 11. Wyceniono ją nad życiem. Stawka większa niż życie. Stawka może. 4 pionowo. Niesmacznie kojarzony z waleniem. Walenie to inaczej wieloryby. Z wielorybów coś niesmacznego, no to tran. 14. Na nim zaznaczam. No, jak zaczynamy coś mówić, na wstępie zaznaczam, że coś tam. Wstęp. 10. Chłód, co grzeje ławę. Ławę coś grzeje. Możemy się domyślać, na przykład drużyna piłkarska to część gra, a część siedzi, jest w rezerwie, a i grzeje ławę, no rezerwa. 13. Najwcześniej za rok będzie miał dwójkę z przodu. Tu dwójka z przodu wcale nie chodzi o ząb, tylko chyba chodzi o lata, czyli nie będzie przykładowo o 19, tylko już zacznie się od 20, czyli do dwudziestolatka to będzie może nastolatek. Nastolatek.
No to 5 pionowo. Fryzjerka z Szumperka. Ta litera S z tym daszkiem to wybitnie czeska litera, a fryzjerka czesze, no więc będzie w takim razie Czeszka. 6 pionowo. Najpierw się nań idzie, potem jedzie. Wyjeżdża się na coś, albo najpierw się idzie na urlop, a później się wyjeżdża na urlop. No faktycznie. 7 pionowo. Mieści przyszłą treść powieści. No, chodzi albo o zawartość powieści. Zobaczmy 7. Tu można w ciszy posiedzieć. No, posiedzieć. No, kojarzy mi się na przykład, że ktoś siedzi w więzieniu w ciszy, czyli nie razem z kimś, tylko odosobnienie. Może za karę, karcer? Karcer. No to 8 pionowo, na okrągło się przedstawia. Pierwszą literę mamy C, ostatnią K, 4 litery. To już łatwo się domyślić, że na okrągło cyrk się rozbija. 12 poziomo, ta dla tego trzeciego. Trzeci. Możemy się domyślać, kto pierwszy, kto drugi, a kto trzeci. No, trzeci, pierwszy może być medalista. Pierwszy będzie miał złoto, drugi srebro, a trzeci brąz. Czyli dla trzeciego po prostu brąz. 9. Rośnie przy wysokiej jedenastce, a jedenastka wyceniono ją nad życie. Przy wysokiej, czyli rośnie przy wysokiej stawce. RZ mamy, no to domyślić się, że można, że ryzyko rośnie przy wysokiej stawce. 16 poziomo. Mali czy młodzi? Mali to jest państwo w Afryce. Mali, państwo w Afryce. No to może być albo rzeczywiście Mali jako państwo, albo dołożyć do tego młodzi, państwo młodzi. No państwo.
No to teraz wróćmy do mieści przyszłą treść powieści. Czyli czymś może się pisze, albo no piórem, a pióro maczane było w atramencie, to może kałamarz. To 20 poziomu sprawdźmy. Za krótko w okularach. No, przepraszam, 15 to jest skok w tył. No to sama wskazówka, że w tył, to napiszmy skok w tył. S, kok i otrzymamy koks. 15 pionowo. Lady sprzed lady. Może to przeczytać z angielskiego lady sprzed lady, czyli kupująca czy klientka. No to, żeby tu więcej liter uzyskać z tego wyrazu, 19. Archimedes lub Ohm. No to są fizycy. Jest prawo Archimedesa, prawo Ohma, <laughs> no to prawnik. Prawnik. A 19 pionowo. Przyprawa w żarciu albo w żarcie. No, żart czasem jest pieprzny, mówimy, a przyprawa do jedzenia, no pieprz po prostu. No 25. Bój ma swój. Gdzie się bój odbywa? No, na plac boju, plac. No to teraz już można byłoby wrócić i trzeba zawód jak beczenie, czyli jakiś dźwięk beczy. Zawód zajmujący się tym, no to dźwiękowiec. Dźwiękowiec. 23 pionowo. Ja ich nie znoszę. No co na pewno nie znoszę? Ja ich nie znoszę. No na pewno człowiek nie zniesie jaja. 28. Są podzielone. No, w rozmowie każdy ma swój pogląd, czyli podzielone zdania. 23. Mąż raz zdradzony. Zdradzony mąż to mówimy rogacz, czyli pojawia się róg, a raz to coś jednorożec.
21. Ostro przez wieszcza opisana. Ostro przez wieszcza opisana. Chodzi o Mickiewicza. Ostra, ostra brama. 27. Gdzieś mi dzwoni. Siedzimy gdzieś i coś mi dzwoni. Co? Komórka. 20. Za krótko w okularach. 20. Jeszcze raz. Za krótko w okularach. No to krótko widz. Krótkowidz. Po słowie krótko jest widz. 18. Słodki i gatunkowy. No czasem mówimy ciężar. No to skoro jest jedno i drugie, to liczba mnoga, czyli ciężary. No to teraz 12 spróbujemy już. Czy jeszcze więcej liter, żeby mieć 24. Jeszcze nie przyszły, no, na przykład czas. 29. Piekielny siódmoklasista. No, pamiętamy tytuł powieści Szatan siódmej klasy. 26. Szybka w drzwiach. No, drzwi się zamyka. Skobel zasuwa może być. A 22 jeszcze. Wiesiołek, fiołek, róża, bez. No to wszystko kwiaty. To po prostu flora. No to już teraz wszystkie litery, jakie moglibyśmy uzyskać. W tym wyrazie pionowo 12 zmierza do bazy. Baza to w grze baseballu baseballista. No to 17. Turystyka ludowa. No mówi się, że przemieszczanie się ludów to wędrówka ludów.
No i w ten sposób mamy rozwiązaną krzyżówkę. Tradycyjnie pod koniec podam kilka takich przykładów ciekawszych, które spotkałem w krzyżówkach. Z mostkiem na murawie. No, chodzi na murawie w czasie gry w piłkę nożną jest zabroniona nakładka z mostkiem, bo po prostu kładka, czyli w tym słowie nakładka jest ten niby mostek. Czyli mówiąc krótko, z mostkiem na murawie to nakładka. Następne kuter głowa, takie ciekawe określenie, kuter głowa, czyli chodzi o dowódcę kutra. No to już łatwo znaleźć, że to jest szyper. Zwierzę w przebraniu. Jak się przyjrzymy słowu przebranie, odczytamy tam zebra. No i właśnie to jest rozwiązanie tego określenia. Kuper fregaty. Kuper, czyli tył. Fregata to jest ptak taki morski, ale fregata to jest również okręt, czyli tył okrętu to będzie rufa. Następne, bezdzietny ojciec. No trudno sobie to jakoś, znaczy trudno, nie trudno, bo bywają bezdzietni, ale jeżeli bezdzietny ojciec, to może mowa jest coś o klerze. Kler, w klerze bezdzietny ojciec, no to może być kapłan. Miejsce na róże. Róża, fonetycznie, to nie chodzi o rurę, tylko róża przez ukreskowanej rzecz, czyli chodzi o kwiat. Albo coś jeszcze, coś jest różą, różami. Miejsce na róże, czyli może to być, używają kobiety do malowania, czyli miejsce na róże to będzie kosmetyczka. Najbardziej narażone na sklerozę. Skleroza, jak przeanagramujemy, otrzymamy oskrzela. Pracuje, gdy rozwiązujesz. No, mówimy, główka pracuje. No i na tym może zakończymy dzisiejsze spotkanie.